Mariola Wadas, witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski.
Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia księdza Jana Twardowskiego w Dębicy świętowało uroczystość Dnia Patrona Szkoły i Absolwenta. Wydarzenie miało charakter szczególny, bo w tym roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym piątym dwa tysiące dwudziestym szóstym obchodzony jest jubileusz powstania placówki.
Świętujemy, ponieważ już prace nad utworzeniem drugiego liceum się rozpoczęły i to bardzo intensywne i my się bardzo z tego cieszymy. I tak jak rok trwały te prace, tak teraz my rok będziemy świętować.
Co jest największym osiągnięciem tej szkoły?
Myślę, że młodzież to i nasi absolwenci. Oni świadczą o nas i to jest nasze największe osiągnięcie. To, że nam zaufali, że byli z nami i że tak pięknie nas reprezentują.
Zaproszenie na uroczystości przyjął także Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Liceum ogólnokształcące niewątpliwie najlepsze. Jestem bardzo e, rzeczywiście szczęśliwy, zadowolony i dumny, że mamy tak dobrą szkołę, bardzo dobre wyniki matur, e, ale też i wychowanie w szkole i bardzo e, zaangażowana społeczność szkoły, nie tylko uczniowska, ale też nauczyciele. E, Faktycznie dwadzieścia lat mija od momentu, kiedy taka decyzja powstała. Wtedy kontrowersyjna wydawała się dosyć, no bo było liceum imienia Króla Władysława Jagiełły, Zespół Szkół Ekonomicznych, też były klasy licealne. Dzisiaj z perspektywy czasu trzeba powiedzieć, że decyzja dobra, bo spowodowała po pierwsze konkurencyjność, a po drugie poziom rzeczywiście jest bardzo wysoki. No i myślę, że osiedle też tutaj się trochę wzbogaciło o, o ważną instytucję.
Zaproszeni goście złożyli na ręce Marty Czekaj, dyrektora drugiego Liceum Ogólnokształcącego, listy gratulacyjne oraz życzyli pomyślności na dalsze lata. W swoim przemówieniu dyrektor Marta Czekaj podziękowała założycielom tej dwudziestoletniej placówki. Podziękowania otrzymali ci, którzy wspierają szkołę, wśród nich redakcja Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R. Jubileusz był spotkaniem pokoleń uczniów, absolwentów, nauczycieli, pracowników i przyjaciół szkoły.
Ja bardzo miło wspominam. E, Z czystym sumieniem mogę, mogę wszystkim polecić. Za moich czasów było, było świetnie. E, Super ludzie, super nauczyciele, dużo możliwości, bo zarówno właśnie tak jak już było wspomniane, e, i artystycznie mogłam się rozwijać, bo to gdzieś tam od zawsze była moja pasja i dodatkowo mogłam zdobyć e, tą całą potrzebną wiedzę, żeby dostać się potem na studia w kierunku medycznym, także, także super. Tutaj e, wszystko uważam, że było tak jak należy. Ja w ogóle e, bacznie obserwuję, jak tutaj ta szkoła cały czas się rozwija, e, nowe programy, e, nowe, nowe rzeczy, które tutaj są tworzone i bardzo wszystkim e, kibicuję i dopinguję, żeby byle tak dalej.
Zdobyłem przydatną wiedzę, e, kierunek studiów jak najbardziej wymarzony, wszystko poszło gładko. Świetne przygotowanie do matury. No i co ja mogę powiedzieć? No świetnie jest tutaj być. No tak naprawdę mogę powiedzieć, że są to, śmiało, śmiało mogę powiedzieć, że są to najlepsze, najlepsze lata jak na razie po prostu mojego życia. Wiele właśnie się tutaj wydarzyło, wiele poznanych ciekawych ludzi, ciekawych właśnie zajęć, czy właśnie tak jak udzielaliśmy się najbardziej tutaj właśnie w kole, w kole teatralnym Talia.
Bardzo dobrze, zawsze wracam wspomnieniami i też jak są dni absolwe- absolwenta, no to staramy się wracać, porozmawiać z nauczycielami, powspominać stare czasy. Bardzo L O dwa cenię i, i lubię tą szkołę, bo poznałem wspaniałych nauczycieli, wspaniałe e, osoby i kolegów, koleżanki. Utrzymujemy kontakt do dzisiaj, więc e, też mu- muszę powiedzieć, że dużo nauczycieli wpłynęło e, na mój e, wybór potem, czy studiów, kierunek, em, tak jak pani Żołądek, czy pani Kuczyńska, pani Para od chemii, więc mm, te osoby na pewno wpłynęły na moją e, karierę, ścieżkę powiedzmy zawodową, jaką będę miał w przyszłości. E, No i przede wszystkim ta atmosfera, te L O dwa zawsze się miło do tych, em, do tych wspomnień wraca i, i do tych ludzi, więc to jest coś pięknego.
Fajna atmosfera, fajni nauczyciele, mili i w ogóle klasa też mam bardzo fajną, więc y, sama przyjemność przychodzić do szkoły.
Ale też na pewno wymagająca szkoła. Musisz się uczyć, żeby zdobyć wymarzony.
Tak, tak, ale myślę, że to w dobrym kierunku, żeby później zdać dobrze maturę i dostać się na wymarzony kierunek na studia.
Całość uświetnił występ grupy teatralnej Talia, działającej pod kierunkiem Katarzyny Lamberskiej-Kot. Mszą świętą w kościele pod wezwaniem Maksymiliana Marii Kolbego w Wiewiórce rozpoczął się Powiatowy Dzień Ziemniaka w gminie Żyraków. Dalsze uroczystości odbyły się na stadionie. Święto to jest organizowane od dwunastu lat.
Piękne święto w Wiewiórce. Od lat w nim uczestniczę. Nie tylko ja, ale wielu radnych i mieszkańców, oczywiście gminy Żyraków, ale również gminy Czarna, gminy Dębica, miasta Dębica. Także myślę, że to takie święto, które się wpisało na stałe już w kalendarz takich imprez, nie tylko rolniczych, ale też i rozrywkowych, kulturalnych i takich integracji społecznej. Dożynki to ważne święto, które kończy okres plonów, okres zbiorów, a tutaj to dzisiejsze święto to jest takie nawiązanie, można powiedzieć. Ten teren, Wiewiórka, Róża, Góra Matyczna, to jest Taki teren, gdzie dużo się uprawia ziemniaków. Taka tradycja jest już od wielu lat. No i to święto jest takim podsumowaniem tej ciężkiej pracy rolników, ich plonów, mam nadzieję, że dobrych, ale też takim miejscem i czasem, żeby się spotkać ze sobą.
Gminnych zastępców, <clears throat> wójta gminy Żyraków Marka Rączka, jego zastępcy pana Grześka.
Dziękuję z tego miejsca staroście powiatu dębickiego, że przyjął to zaproszenie, zaproszenie do podniesienia rangi tego święta.
Szanowni Państwo, radnych różnego szczebla, mieszkańców Wiewiórki, całego powiatu, wszystkich tu obecnych na Powiatowym Dniu Ziemniaka Wiewiórka dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to święto przede wszystkim rolników, którzy uprawiają tą roślinę, która przynosi im odpowiednie dochody, pozwalające żyć na odpowiednim, na odpowiednim poziomie.
Po raz pierwszy w randze powiatowej. Dlatego witam starostę powiatu dębickiego, panią Ewelinę Kuś, którzy wsparli moją prośbę, aby w roku dwa tysiące dwudziestym piątym
I życzę im wszystkim, aby dochody, jakie osiągają z tytułu uprawy i potem sprzedaży, były naprawdę satysfakcjonujące.
Zaproszenie na święto ziemniaka przyjął także Jan Warzecha, poseł R P.
Chodzi o to, żeby wypromować również ten teren jako teren uprawy ziemniaka w Polsce, w regionie. No i podziękować przede wszystkim rolnikom, którzy te, te ziemniaki uprawiają i no, poświęcają czas, trud na to, żebyśmy mogli te ziemniaki nasze polskie na, mieć na naszym stole.
Na scenie nie zabrakło prezentacji artystycznych w wykonaniu uczniów szkoły podstawowej w Wiewiórce. Wystąpił zespół Po naszemu działający przy Gminnym Centrum Kultury i Promocji.
Bywałam ja w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie i kukałam jasiowej dziewczynie, jasiowej dziewczynie, ku, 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 la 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 la, ku, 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 la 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 la.
Podczas wydarzenia zaprezentował się także Dębicki Klub Karate Kyokushin, którego zawodnicy otrzymują wysokie miejsca na arenie międzynarodowej.
Myślę, że będzie mnóstwo wspaniałej zabawy, mnóstwo emocji i mam nadzieję jak najbardziej pozytywnych wrażeń.
Jak widzimy, ludzie się tak, dzięki takim imprezom integrują, mogą się spotkać, mogą się pobawić, zobaczyć różne konkurencje, jak, jak to wygląda. Dla takiej wsi niewielkiej jak nasza jest to naprawdę jest to wyróżnienie, że taka impreza jest tutaj i cieszy się ona ogólną, ogólną, dużą popularnością. Jak widzimy, są tu tłumy.
Z Dniem Ziemniaka tradycyjnie związane były konkurencje ziemniaczane. W tegorocznych powiatowych rozgrywkach z ziemniakiem w tle udział wzięły trzy drużyny z gmin Pilzno, Czarna i Żyraków.
O, widzimy duży doping gmina Czarna. To teraz dopingujemy gminę Żyraków. Żyraków!
Wyprzedaże garażowe organizowane cyklicznie przez Stowarzyszenie Zielona Dębica stały się tradycją w naszym mieście. Ostatnia, która odbyła się w trzecią sobotę września, cieszyła się sporym zainteresowaniem sprzedających, jak i kupujących.
Ciekawe rzeczy, naprawdę za drobne, drobne kwoty. Mnóstwo rękodzieła też jest na dzisiejszej wyprzedaży, ciasteczka, lemoniady. Także się roz, rozwija w różnym kierunku ta nasza wyprzedaż garażowa.
Coraz częściej w wyprzedażach garażowych uczestniczą dzieci, które sprzedają swoje zabawki, książki czy wykonaną przez siebie biżuterię.
Uczę się zarabiać i żeby dać y, rzeczom drugie życie.
Czy to fajny taki sposób, że możesz tutaj przyjść, sprzedać swoje książki, bajki i zrobić miejsce dla następnych?
E, tak, to jest bardzo fajny sposób, jakby e, ja się bardzo z tego cieszę, jak coś za odrobinę pie- pieniędzy wpadnie do portfela i można będzie kupić coś innego.
Kto ci doradził, że możesz sprzedać swoje stare zabawki?
Sam zobaczyłem, że jakieś są tu garażowe i przyszłem.
Yy, powiedz mi, jak ci idzie, ktoś tam kupuje?
Tak, dobrze idzie.
Czy to jest fajny sposób, żeby pozbyć się rzeczy?
No tak, bo wtedy inni mogą wykorzystać te rzeczy i kupić.
Stowarzyszenie Zielona Dębica organizuje nie tylko wyprzedaże garażowe.
Za tydzień, czyli dwudziestego siódmego września, zapraszamy od ósmej na spacer ornitologiczny. Będzie go prowadził nasz członek naszego stowarzyszenia, ornitolog Rafał Szczerbik. Będziemy obserwować ptaki na jesiennej migracji, więc możemy się spodziewać bardzo ciekawych gatunków, które tutaj się nie gnieżdżą. Będzie odbywać się ten spacer w okolicach Olimpu. Zbiórka o ósmej w pustyni koło wiaduktu. Na naszym profilu Zielonej Dębicy na Facebooku znajduje się pinezka, tak żeby nikt się nie zgubił, będzie można trafić bez problemu. Mam nadzieję, że pogoda będzie dobra. Jeśli nie, to będzie odwołane to wydarzenie. Warto zabrać ze sobą dobre buty i lornetkę do obserwacji. Zapraszamy.
Kolejne wyprzedaże garażowe odbędą się jedenastego października na parkingu przy Jubilatce na ulicy Rzeszowskiej, osiemnastego października na parkingu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i dwudziestego dziewiątego listopada w Domu Sportu. Stowarzyszenie Zielona Dębica w przyszłym roku będzie kontynuować to wydarzenie, ponieważ zaplanowano remont parkingu przy Mosir. Będą się one odbywać w różnych częściach miasta Dębica.
I to wszystko, co przygotowaliśmy w tym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.